Napierdala się dobrze. Ale Wojtek, to mu nie daj piłki przyjąć, no. Zobacz, co ten Wojtek stoi.
Tak, to stoi.
No zobacz, no słabo gra, no kurwa. On nie może piłki przyjąć, no. Wiśniak się odbija od niego. Sam zabrał mu piłkę. Ale teraz kurwa się zabawił.
Patrz.
Kurwa, jakby mu tak poszło w ten, to... Ale to wina Wojtka, kurwa. On dał mu piłkę, przyglądał się, co mu zrobić z piłką. Już kurwa, ale wstyd. Ale wstyd, ja pierdolę.
Kurwa go ją.
Będzie 3. Tam tylko za każdym razem rękę wrzucał 13. My teraz się tylko na tym, żeby wybijać piłkę, kurwa, skupiliśmy. Zwróć uwagę.
Tak, oni atakują.
Oni grają piłkę, my tylko wybijamy tę piłkę. Proszę bardzo, będzie wyprowadził. No i chuj. No i do widzenia.
No.
I to i tyle. Ja pierdolę. Lepiej z piłką boku. No tak, no. Ale ci powiem, że warto.
Tak.
Ludzie. Czeka na piłkę. Oni mają środek cały czas. No i sobie uderzy. Patrz, przebiegł sobie pół boiska i sobie uderzy na koniec, co strzeli dalej.
Oko plecy!
Kurwa, zaraz Darek wejdzie, coś strzeli. O ja pierdolę, ja... Do przodu, nie do tyłu, kurwa. O. Gonił się?
Dawaj, lagę do przodu, wszyscy do przodu. Biały Piotra, biały pójdzie. Ręka wciąż. Kurwy syn, to... Co on ma jakąś obsesję?
A może tylko to słowo zna. Może to nie...
Kurwa, jakąś obsesję ma ręki. No grają po ziemi, a ręka.
Może tylko to słowo zna.
Ja pierdolę.
No.
Liczyłem na remis. Się przeliczyłem.
No ale 1-0 wygrywać, kurwa, i 11 na 10.